Duchowość. Tajemnica obecności Boga. REDEMPTORIS CUSTOS. Adhortacja Apostolska świętego Jana Pawła II o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Przygotowane przez Katolicką Wspólnotę Biblijną HODEGETRIA. Wprowadzenie. Powołany na opiekuna Zbawiciela, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Czerpiąc inspirację z Ewangelii, ojcowie Kościoła już od pierwszych wieków podkreślali, że święty Józef, który z miłością opiekował się Maryją i z radością poświęcił się wychowaniu Jezusa Chrystusa, dziś także strzeże i osłania mistyczne ciało Odkupiciela, Kościół, którego figurą i wzorem jest Najświętsza Dziewica. W setną rocznicę ogłoszenia encykliki Quamquam Pluries papieża Leona XIII i w duchu wielowiekowego kultu świętego Józefa pragnę poddać wam pod rozwagę, drodzy bracia i siostry, kilka refleksji o człowieku, któremu Bóg powierzył straż nad swymi najcenniejszymi skarbami. Z radością spełniam ten pasterski obowiązek, pragnąc, aby wszyscy żywili coraz większe nabożeństwo do patrona Kościoła Powszechnego i miłość do Odkupiciela, któremu on tak przykładnie służył. Dzięki temu cały lud chrześcijański nie tylko jeszcze gorliwiej będzie się uciekał do świętego Józefa i ufnie wzywał jego opieki, ale także będzie miał zawsze przed oczyma jego pokorną, dojrzałą służbę i udział w ekonomii zbawienia. Sądzę bowiem, że ponowne rozważenie uczestnictwa małżonka Maryi w tej boskiej tajemnicy pozwoli Kościołowi podążającemu ku przyszłości wraz z całą rodziną ludzką odnajdywać wciąż na nowo swą tożsamość na gruncie tej odkupieńczej ekonomii, która wiąże się u podstaw z tajemnicą wcielenia.
Józef z Nazaretu w tej właśnie tajemnicy uczestniczył jak nikt inny z ludzi poza Maryją, Matką Słowa Wcielonego. Uczestniczył wspólnie z nią, objęty rzeczywistością tego samego wydarzenia zbawczego. Był powiernikiem tej samej miłości, mocą której Ojciec Przedwieczny przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa. Część pierwsza. Zapisy Ewangelii. Małżeństwo z Maryją. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. W tych słowach zawiera się moment centralny biblijnej prawdy o świętym Józefie. Moment, do którego przede wszystkim nawiązują ojcowie Kościoła. Ewangelista Mateusz wyjaśnia znaczenie tego momentu od strony Józefa. Trzeba jednak równocześnie mieć przed oczyma odnośne teksty z Ewangelii Łukaszowej, ażeby pełniej rozumieć kontekst. I tak w związku ze słowami wersetu z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Brzemienność Maryi za sprawą Ducha Świętego znajduje szersze i jednoznaczne wyjaśnienie w Łukaszowym opisie zwiastowania narodzin Jezusa. Posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Słowa pozdrowienia anielskiego, bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, wywołały wewnętrzne poruszenie Maryi, a zarazem pobudziły ją do zastanowienia. Wówczas zwiastun uspokaja dziewicę i objawia jej szczególne zamierzenie Boże w stosunku do niej. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida.
Ewangelista stwierdził uprzednio, iż w chwili zwiastowania Maryja była poślubiona mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. Sprawa owych zaślubin wyjaśnia się pośrednio, gdy usłyszawszy to, co mówił zwiastun o narodzeniu syna, Maryja pyta: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Wówczas słyszy taką odpowiedź: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Maryja, chociaż była już zaślubiona Józefowi, pozostanie dziewicą, ponieważ dziecię, które poczęło się w niej od chwili zwiastowania, zostało poczęte za sprawą Ducha Świętego. W tym punkcie zapis Łukaszowy spotyka się z Mateuszem 1,18 i tłumaczy to, co tam czytamy. Jeśli po zaślubinach z Józefem Maryja znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego, to fakt ten odpowiada całej treści zwiastowania, a w szczególności ostatnim słowom wypowiedzianym przez Maryję. Niech mi się stanie według słowa Twego. Odpowiadając na wyraźny zamiar Boga, Maryja z biegiem dni i tygodni ujawnia się wobec ludzi i wobec Józefa jako brzemienna, jako ta, która ma urodzić, która nosi w sobie tajemnicę macierzyństwa. W tych okolicznościach mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Józef nie wiedział, jak ma się zachować wobec cudownego macierzyństwa Maryi. Szukał zapewne odpowiedzi na to dręczące go pytanie, ale nade wszystko szukał wyjścia z tej trudnej dla siebie sytuacji. Gdy więc powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zachodzi bliska analogia pomiędzy tym zwiastowaniem w zapisie Mateuszowym, a tamtym Łukaszowym. Zwiastun Boży wtajemnicza Józefa w sprawę macierzyństwa Maryi. Ta, która zgodnie z prawem była mu poślubiona, pozostając dziewicą, stała się w mocy Ducha Świętego matką. Gdy przyjdzie na świat syn, którego Maryja nosi w swym łonie, winien otrzymać imię Jezus.
Było to imię znane wśród Izraelitów, czasami nadawane synom. W tym wypadku jednak chodzi o syna, który zgodnie z Bożą obietnicą wypełni całe znaczenie tego imienia. Jezus, Jehosua, znaczy Bóg, który zbawia. Zwiastun zwraca się do Józefa jako do męża Maryi, do tego, który w swoim czasie ma nadać takie właśnie imię synowi, który narodzi się z poślubionej Józefowi dziewicy nazaretańskiej. Zwraca się więc do Józefa, powierzając mu zadania ziemskiego ojca w stosunku do syna Maryi. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Wziął ją razem z całą jej tajemnicą, tajemnicą jej macierzyństwa, razem z synem, który miał przyjść na świat za sprawą Ducha Świętego. Okazał w ten sposób podobną jak Maryja gotowość woli wobec tego, czego odeń żądał Bóg przez swego zwiastuna.